Witam w świecie Delicious Life. Narzędzie do samodzielnej pracy, sprzyjające myśli, ludzie i zdarzenia. Żeby zrealizować marzenia, musimy wytworzyć, a właściwie chcemy wytworzyć sprzyjające warunki. Dobrze jest, kiedy wykreujemy taką przestrzeń w naszym umyśle, która przyciągnie do nas sprzyjające myśli, sprzyjających ludzi, błogosławiących ludzi i sprzyjające okoliczności i zdarzenia oraz miejsca, które pozwolą nam nasze marzenia zrealizować. W poprzednim narzędziu do samodzielnej pracy pod tytułem Spełnione marzenia już dowiedzieliśmy się, że cały wszechświat pracuje na to, aby one stały się faktem. Bardzo Cię proszę, jeśli masz ochotę, wybierz się ze mną na wycieczkę z własną duszą. Ale i też na tę wycieczkę zaproś własny umysł. Ale też na tę wycieczkę zaproś całą swoją istotę. Zaproś Ciebie w całości. Zaproś całą swoją pełnię. Proszę Cię, żebyś teraz policzył od zera do dziesięciu w odwrotnej kolejności. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zamknij oczy. Wyobraź sobie teraz, że na swoje powieki układasz plasterki chłodnego, świeżego ogórka. Taka maseczka dla Twoich zmęczonych oczu, dla Twoich zmęczonych powiek.
To jest czas dla nich, dla ich odprężenia, dla ich ukojenia. Oczy zamknięte, relaksują się, a my skorzystamy z takich części naszego umysłu w tej podróży, które będą widziały wszystko całą Twoją istotą, całym Twoim mózgiem, całym Twoim umysłem. Wszystkie informacje będą przychodzić spoza pięciu zmysłów. Będą przychodzić z przestrzeni Ciebie, która wie więcej niż Twoje oczy. Proszę Cię, żebyś teraz wyobraził sobie taką sytuację. Stoisz przed wielkim wodospadem. Naokoło Ciebie jest przepiękna natura, przepiękne miejsca. Zaczynasz czuć całym sobą, że te miejsca chcą się z Tobą skomunikować, chcą opowiedzieć Ci pewną własną historię tego, kim są. Pójdź o krok dalej, przyjmij to zaproszenie. Stań pod wodospadem i pozwól, żeby cały czas w Twojej wyobraźni woda oblewała całą Twoją istotę. Nie tylko ciało, ale całą Twoją pełnię. Zarejestruj wszystko, co się wydarza, bo to jest miejsce, to jest wydarzenie, to jest okoliczność, która Ciebie wspiera. Właśnie w tym miejscu możesz rozpoznać, jak się czujesz, jak się czuje Twoje ciało, umysł i wszystko, kim jesteś. W sytuacjach, w miejscach i w okolicznościach, które sprzyjają Twoim marzeniom, które błogosławią Twoje marzenia. Błogosławią znaczy życzą dobrze Twoim marzeniom i Tobie. Rejestruj wszystko, co czujesz, co rozgrywa się wewnątrz Ciebie, będąc w takich miejscach. Czy odczuwasz spokój, niepokój, czy odczuwasz chęć działania, czy chęć uśnięcia? Co tam się wydarza?
Pobądź chwilę w tej sytuacji w ciszy i naucz się rozpoznawać takie miejsca, takie sytuacje i takie zdarzenia z taką wibracją, bo tylko takie w przyszłości będziesz wybierać, aby twoje marzenia mogły się zrealizować. Zostawiam cię w ciszy. Jeśli już nauczyłeś się tego miejsca i wibracji tego miejsca, jeśli cała informacja wpisała się w twoje ciało, to znaczy, że tym się stałeś. Taka jest na ten moment twoja energia, twój zapis energetyczny, który przyciągnie właśnie takie sytuacje, gdzie będziesz odczuwał ten rodzaj odczuć, ten rodzaj tego wszystkiego, co tam się wydarzyło w trakcie bycia w tym miejscu i rejestrowania jego wibracji. Stałeś się spójny z tym miejscem. Stałeś się informacją tego miejsca. Nauczyłeś się tego, co jest zgodne z tobą, a jednocześnie efektem tego będzie wybieranie miejsc, które są kompatybilne, spójne z tobą. Pójdziemy o krok dalej. Ludzie. Inni ludzie, którzy są naszymi przyjaciółmi, którzy mogą stać się naszymi sprzymierzeńcami, którzy pobłogosławią nasze marzenia. Ich też powinieneś nauczyć się rozpoznawać. To jest bardzo ważna umiejętność. Otaczać się ludźmi, którzy błogosławią twoje życie. Pamiętaj, jesteś w czepku urodzony, a to do czegoś zobowiązuje. Zobowiązuje do tego, żeby być szczęśliwym, żeby marzenia spełniały się, również dzięki innym ludziom. Proszę cię teraz, wyobraź sobie, że stajesz się częścią pewnego plemienia, pewnej wspólnoty.
Sam ją wybierz. Te osoby siedzą w kręgu. Na środku płonie płomień tego kręgu. Siedzą tam ludzie, którzy błogosławią Twoje życie, błogosławią to, kim jesteś, życzą Ci dobrze, jesteś ich przyjacielem. Kochają Cię z całego serca, ze wszystkim, co w Tobie jest, co reprezentujesz jako istota. Ich zadaniem i Twoim zadaniem jest współtworzyć Twoje i ich marzenia. Siadasz między jedną a drugą osobą. Jest tam dla Ciebie miejsce. Od zawsze tam było. Zajmij je, proszę. Możesz wziąć innych za rękę, za dłonie, żeby lepiej sczytać informacje, kim tacy ludzie dla Ciebie są, jaką mają wibrację i jak się czujesz w ich otoczeniu. Pobądź tam w ciszy i rejestruj wszystko, co się tam wydarzy. Obserwuj każdą energię, która napłynie w Twoje ciało, w Twoje pole informacji. Zostawiam Cię. Ogień płonie. Jesteś tam błogosławiony i odczuj, czym to błogosławieństwo jest. Możesz usłyszeć tam słowa, mogą w kierunku Twoim popłynąć pewne gesty, wibracje, zapachy, smaki. Zostawiam Cię w ciszy. Stałeś się tą informacją. To wszystko, co tam się wydarzyło, wpłynęło na Twoje życie i na to, kim jesteś. Wpłynęło na nową percepcję Ciebie samego. Nauczyłeś się energii, nauczyłeś się informacji, jak odczuwać masz i jak będziesz odczuwał ludzi, którzy błogosławią Twoje projekty, błogosławią Twoje życie i Ciebie samego, którzy są prawdziwymi przyjaciółmi z poziomu ducha, z poziomu duszy, którzy wprowadzają spokój, pokój w Twoje życie i podlewają każdą chęć Twojego działania.
Mówiąc, Ty wiesz najlepiej, co jest dla Ciebie dobre. Pobłogosławię każdy Twój wybór. Jeśli chcesz, będę Ci pomocny. Przyjdę w takim momencie, kiedy będziesz potrzebował mojej energii, mojej umiejętności, moich potencjałów. Twoje szczęście jest jednocześnie moim szczęściem. Oni to wiedzą. Błogosławiąc Ciebie, jednocześnie błogosławią własne życie. Zachodzi wymiana energii, symbioza. Poczuj, jak odczuwasz w swoim ciele, kiedy wchodzisz w relacje symbiotyczne, gdzie jest pełno miłości, pełno wsparcia i zrozumienia. Pamiętaj, jesteś w czepku urodzony. Twoje marzenia się spełniają. Jesteś istotą, która idzie przez życie błogosławiąc i pod twoimi stopami wyrastają kwiaty, ponieważ błogosławisz, czyli rodzisz, rodzisz nowe idee, rodzisz nowe pomysły. Pozwalasz, żeby świat i wszechświat rozwijał się dzięki twoim marzeniom. Świat idzie do przodu. Napędzasz kreację, napędzasz płodność, a to rzutuje na ciebie, na ciebie, na ciebie i na mnie. Wszyscy jesteśmy pomalowani twoim marzeniem. Dziękuję ci za to. Ja też jestem w kręgu tych osób, które wybrałeś na własnych przyjaciół. Więc błogosławię twoje życie, jednocześnie błogosławiąc swoje. Zostań w tym kręgu. Zostań w tych okolicznościach, w tych miejscach, w tych zdarzeniach. Ale jedna część ciebie niech jeszcze doświadczy ostatniej fazy naszego eksperymentu. Produkowania pozytywnych myśli, myśli, które błogosławią. Ty sam wejdź w taką przestrzeń. Twój umysł to wie, gdzie ona się znajduje. Gdzie kreują się tylko pozytywne, błogosławione myśli i te, które błogosławią.
Wyobraź sobie, że jesteś między jednym drzewem a drugim, a między nimi jest rozwieszona lina. Wejdź na jedno z tych drzew, stań przy linie i wyobraź sobie, że przechodzisz z jednej części ciebie, która miała myśli mieszane, do tej części ciebie w postaci tego drugiego drzewa, gdzie są tylko i wyłącznie myśli błogosławione. Przejdź. Dasz radę. Utrzymaj równowagę. Utrzymaj balans. Pomóż sobie rękoma szeroko rozłożonymi i idź. Tak, noga za nogą, noga za nogą. Pamiętaj, jesteś w czepku urodzony. Wszystko cię wspiera. Idziesz noga za nogą, tańczysz na linie. Właśnie tak promienie słońca ocieplają cały klimat tego doświadczenia i tej przestrzeni. Jesteś już blisko. Jesteś u celu. Więc proszę cię, wejdź z tej liny prosto w przestrzeń tego drzewa, gdzie masz dostęp tylko do błogosławionych i błogosławiących myśli. Zjednocz się z tym drzewem. To jest ta część ciebie, która jest mądra, płodna, silna, mocno osadzona w realiach, w których będziesz istniał wszędzie. Jest to ta część ciebie, która jest adekwatna zawsze do sytuacji, w której istniejesz. Adekwatna, czyli bez emocji, odczuwająca wszystko, co istnieje w zamian. W zamian masz odczuwanie, w zamian emocji masz odczuwanie wszystkiego, co istnieje, odczuwanie przez spokój i harmonię. To jest miejsce, gdzie produkują się błogosławiące myśli. Zjednocz się z tą wibracją i poczuj smak, koloryt, fakturę i strukturę tych myśli. Zostawiam cię w tym doświadczeniu we własnej ciszy. Zostań we własnej ciszy i delektuj się tym doświadczeniem myśli. Myśli wspierające.
Wspaniale. Zostań w tym doświadczeniu już na stałe. Zresztą i tak nie ma możliwości powrotu do starych struktur myślowych. Podjąłeś taką decyzję w momencie, kiedy włączyłeś to narzędzie do samodzielnej pracy. Dziś jesteś już zupełnie innym człowiekiem. Jesteś człowiekiem, który idzie przez życie błogosławiąc, życząc dobrze sobie i innym. Nie ma powrotu do starych struktur. Jest tylko jedna droga. Do siebie, do płodności, do błogosławienia wszystkiego, co jest. Bon voyage!